Siema, jestem MarcinP, Marcin Pasucki. Jest dwudziesta... <laughs> Ta jest, jest godzina Boża. Jest dwudziesta czterdzieści pięć i daily trzeba nagrać. Ogólnie kanał jest inspirowany Menele Daily. Dowiedziałem się, kiedy już dołączyłem do projektu. Więc tak, ja bym chciał dzisiaj zrobić coś innego niż jak zwykle montowanie Mamona czy dubbingowanie Króla Zombie, co się kończy age restriction, bo przeklinam w pierwszych trzydziestu sekundach filmu. Więc dzisiaj, <laughs> dzisiaj inną strategię obiorę i y, będę szukał jakichś dobrych tekstów na podryw, gdyż jestem singlem od trzech czy tam dwóch tygodni. Y, trzech pewnie. Więc no, y, że pewnie skończę tak, że y, wpiszę tekst na podryw po prostu. Jeżeli znajdę jakiś fajny, to wam powiem. Czy chcesz mieć najlepszy otwieracz? Co to kurwa znaczy? Jestem za mało progresywny. Dobrze. Czy jesteś szkolnymi schodami, bo y, zapierasz mi dech w piersiach? Powiem tak. Się w chuj. Robię na kartce tier listę. Okej, widać. Dobrze, świetnie. E, to żeby za czasem iść, to sigma. O. Żeby iść za czasem, to będzie sigma podpisane, gówno widzicie. E, sigma, co tam jeszcze jest? Beta, sorry, alpha jest jeszcze, nie? A, al, alpha, nie wiem, czym się kurwa różni, jakby, nie wiem, po prostu jeżeli masz za małe ego i chcesz mieć większe, to jesteś sigmą. Więc beta i tam, nie wiem, słyszałem jakiś gamma, de, delma, <laughs> ludzik, ludzik delmy. <laughs> Ludzik delmy po prostu. To wygląda, nie wiem, kurwa, jak jajo. Gimpera zrobiłem. Więc low tier to Gimper z dwa tysiące osiemnastego roku. Dobrze. Zobaczcie, co tutaj jest. Będziecie patrzeć na moje piękne, kościste rączki. Dobrze. Pocałuj mnie, jeśli się mylę, ale ziemia na pewno jest płaska. Czekać, no tak, pierwszy te tekst idzie do kurwa Gimpera. Drugi też. Drugi, no jakby same chujowe. Jaki jest opis? Dziewczyny uwielbiają facetów, którzy są e, czymś więcej niż tylko swoim wyglądem i możesz jej to pokazać. No to kurwa, no jak chcę być Gimperem, to zdecydowanie. Że nie mam nic do Gimpera. Jesteś z żelaza? Ponieważ nie mam cię dosyć. Okej. Okay. E, nie, to na nikogo nie zadziała. Nie wiem, trzeba jakoś niżej zejść. Co jest niżej? Buxton. Czym Buxtona można przedstawić? Nie wiem, diabeł. Diabeł emoji. Ale taki smutny, bo prześladują bie- biednego Buxtona.
No to jest kurwa. O, taki. Dobra, co tam? Czy jesteś telewizorem, bo na pewno lubię cię oglądać. <laughs> You, to, to, to jest poziom Buxtona. Idziesz do Buxtona, nie ma opcji. Dobra, żelazo idzie do Bajojajo. Mm, nie zwracaj na mnie uwagi, podążam tylko za moimi marzeniami. O, shish, to jest beta. Beta w chuj. Matematyka jest myląca. Zawsze mu mówi o X i Y, a nigdy o tobie i o mnie. Ech, no... No nie wiem, myślę nad betą czy Gimperem. Nad Delmikiem. Oryginalne, oryginalne, no prędzej beta. Beta, mi się wydaje, że beta. Jesteś naukowcem, ponieważ chcę cię okresowo <laughs> robić na stole. To jest, to jest Buxton, ale zarazem Sigma. To się nie łączy. To się nie, nie łączy. Trzeba zadecydować, co jest takim losowym wyznacznikiem. Nie wiem. Rzucę kalkulatorem, jeżeli upadnie na, na Casio. Kurde, nie był jakiś youtuber Casio się nazywał? Też powiązany z Boxdelem, nie wiem. To ten, jak wyląduje na Casio, to idzie do Sigma. No, jaka szkoda. Idziemy do Boxdela, więc okres idzie do Boxdela. Jesteś naukowcem. Eee, czy jesteś oceanem, ponieważ... Co? Czy jesteś oceanem, ponieważ chcę po prostu zanurzyć się w tobie? To jest podwójne znaczenie. Oczywiście patrzę już na tego smutnego diabełka. No ale no nie, no. Nie, no błagam. To jest tak bardzo podwójny kontekst. Tu chciałbym powiedzieć, że nie wiem, że zanurzyć się, że się przytulić, ale chuja, to nie działa tutaj tak. Nie wiem, idziesz do Delmika. Jakby, czy to jest aż tak złe jak ten okres cały z tym naukowcem? Dobra, jest złe, jest złe. Przeczytałem to jeszcze raz, czy jesteś oceanem, ponieważ chcę po prostu zanurzyć się w tobie. Nie, to, to jest Boxdel. To jest totalny Boxdel. Jestem naprawdę zazdrosny o twoje serce, ponieważ wali w tobie, a ja... Nie, spierdalaj, kurwa. Bez, dysku... Bez dyskusji idziesz do Boxdela. Co to jest? Um, najlepsza droga do serca dziewczyny. Humor to najłatwiejszy sposób na przełamanie lodów. Czy tu też jest gra słowna? Nie wiem. Powiedzmy, że nie. Jesteś z Francji, bo madame, <laughs> jesteś w porządku. No, Sigma. Sigma totalna. Bo to jest jeden przecinek dwa musi być, bo to jest już dalsza część. Możesz nazwać mnie Fred Flintstone, bo sprawię, że twoje łóżko będzie jak skała. Co to kurwa znaczy? <laughs> Co to znaczy w ogóle? <laughs> Co to?
Nie wiem, nie rozumiem. Jestem za głupi chyba na to. Kto by takie coś powiedział? No dobra, Del Delmik by coś takiego zawalił. To jest ewidentnie kwestia Delmika. Jak masz na imię? Czy mogę nazwać cię moim? Co? Weź. Nie wiem, Delmik. Jakby bez dwóch zdań. Może, ale słabizna. Co to miało być w ogóle? Musisz być e, talizmanem, bo jesteś magicz... Co? Magicznie pyszny? <laughs> Co to, co to kurwa? Co to za jakiś podryw na kamieniarę? Musisz być talizmanem, bo jesteś magicznie pyszny. Bez sensu. Jest do, do dupy. Strasznie. Strasznie kiepskie. Pod, podbiję głos. głos. Eee, no dobra, to talizman idzie też do Delmika. Nie wiem, trzeba więcej bad tierów, bo na Alfie nic nie ma, jest jedno na Sigmie. <laughs> Jakby same, sam jest bardzo duża dominacja Syfu. Syf, Syf zdominował tą tier, tier listę. <laughs> I mamy... No, jest problem. Ja nawet Sigmę zasłoniłem, to jest tak bardzo bez znaczenia. Dobra. Eee, może nie jestem kasjerem, ale na pewno masz kilka rzeczy, które chciałbym sprawdzić. <sighs> Mesnuni. No. Eee, czy jesteś ładowarką do telefonu, bo umieram bez ciebie? O! O! No i, no i to jest to. No i to jest to. Dobrze. Mi się wydaje, że bardziej alfa niż sigma. To jest takie przyzwoicie, przyzwoicie. Eee, chciałbym zabrać cię do kina, ale nie pozwolą na przekąski. Nie pozwalają na przekąski, przepraszam. No, powiem tak. Coraz lepiej. Wy pewnie uważacie, że to gówniane, ale widać, że nie, nie oglądaliście całego filmu. O Jezu, dziewięć minut, my w ogóle możemy tylko piętnaście minut wysłać, <laughs> bo nie mamy zweryfikowanego kanału. Eee, mogę zrobić ci zdjęcie, muszę pokazać Mikołajowi, co chcę dostać w tym roku na gwiazdkę. No takie no... No spoko, ale zarazem takie no... No beta trochę. Ja wiem, tutaj może być problem, że jedno oceniam tak, drugie tak. Mówię, ja sercem, ja sercem to opisuję. Nie rizz? <laughs> Zrelaksuj się, pozwól nam przygotować twoje odpowiedzi. Co? Jakaś aplikacja na gotowe teksty? Wspaniałe. Kto powiedział, że jest coś złego w dobrym, w dobrych, tandetnych tekstach na podryw? Nie ja. Masz paluszki z kurczaka i frytki? Ponieważ nie obchodzi mnie, ile mam, o, mam innych opcji, zawsze wybiorę ciebie.
No, okej. To tak, tak mało mnie to angażowało, że jestem... Zajęty jestem drapaniem się po oku. To tak bardzo wrażenie na mnie nie zrobiło. Jakbym coś takiego usłyszał, to bym miał takie... Ne, jakby za długie, za długie, przekombinowane. Nie podoba mi się. To jest... To nie jest Delmik chyba, chociaż... Czy masz paluszki z kurczaka i frytki, ponieważ nie obchodzi mnie, ile mam innych opcji, zawsze wybiorę ciebie. Głupie, głupie. Według mnie Delmik. Według mnie Delmik. Nie kupuję innej narracji. Czy jesteś biletem parkingowym, bo masz na sobie wypisany mandat? Co to? Co? Nie wiem, to jakiś podryw na mamona? Eee, nie no, Delmik. Delmik. Nie ma w ogóle sensu. E, czy jesteś trójkątem, bo jesteś ostry? O, o, no i to jest spoko. Chociaż <laughs> mogłoby być, czy jesteś trójkątem, bo jesteś rozwarta, czy coś takiego. Ale to już by trafiło do Boxdela raczej. No ale z tym ostrym może być, może być. Widzę, że jakaś alfa to mówi. Jakaś alfa tak cię po ramieniu dotyka w taki sposób, naprzemiennie. Coś musi być nie tak z moimi oczami, bo nie mogę oderwać ich od ciebie. Tro, trochę creepy, trochę creepy, nie ukrywam. To jest trochę, trochę creepy. Zaczynam rękoma machać, bo zorientowałem się, że wy gapicie się tylko na, <laughs> na mój rozporek i <laughs> ręce, które stoją po prostu i zapisują coś. Mm. Coś, coś musi być nie tak z moimi oczami, bo nie mogę oderwać od ciebie wzroku. Coś tam chuj już spełnił, spełniał tego tekstu. Beta. Chociaż nie, to jest creepy już. To jest już creepy trochę. To jest z tym, że właśnie, że nie mogę oderwać od ciebie wzroku. To jest creepy. Gdybym to powiedział jakiejś osobie w metrze, to ona by uciekła. Zwłaszcza z tym <laughs> naukowcem i okresem. No, Buxton mi się wydaje. To jest Buxton. Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Czy, powin, czy powinnam y, znowu przejść obok? A, okej. Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, czy powinnam znów przejść obok? No to jest, to jest sigma. To jest sigma moim zdaniem. To jest sigma, nie muszę uzasadniać. Jakby totalna dominacja, zniszczenie typa. Lubisz piłkę nożną? Moim ulubionym graczem jest Ronaldo, ale możemy zdobyć Messiego. Co? Nie, nie rozumiem. Jestem, jestem za głupi, więc nawet nie dam oceny, bo to jest niesprawiedliwe, nie rozumiem absolutnie, o co chodzi. Masz opatrunek, bo właśnie zdrapałem swoje kolano, upadając dla ciebie. Oh my fucking god, ale beta. Ja pierdolę.
Jezu, kurwa. Weź pójść na terapię. <laughs> Nie wiem, co, nie wiem, co ci doradzić. Nie jesteśmy e, spodniami, ale myślę, że tworzylibyśmy całkiem niezłą parę. No, ja bym dał skarpetki. Nie wiem czemu, jakoś skarpetki się wydają <laughs> bardziej ludzkie. <laughs> Nie wiem. E, nie wiem, ja, ja bym ze skarpetkami poszedł. Skarpetki są cute, bo są małe. Spodnie to się nie wiem z czym kojarzy. Ze starym, że odpina pasek i ci bije. Więc no źle się kojarzy moim zdaniem. No chyba, że jakiś daddy issues chcesz poderwać, no to rozumiem. E, no to tak, nie jesteśmy spodniami. No spoko. To się beta. Ja powinienem, lepiej powinienem rozpracować tą listę. Myślałem, że będą same takie te, ale jest albo gówno, albo są spoko, albo są god tier, więc to będzie trzeba jakoś inaczej ro- rozegrać. Proszę o propozycję w komentarzu, jak może tierlista wyglądać. Byłeś kiedyś w więzieniu? No tak, bo, bo twój tata jest złodziejem. Byłeś kiedyś w więzieniu, ponieważ bycie tak przystojnym powinno być nielegalne. No i to jest to. To jest to. To jest sigma. Nie obchodzi mnie wasze zdanie. To jest sigma. I ostatnie na dziś. Jesteś klawiaturą, bo jesteś w moim typie. W sensie typie pewnie. Tak jest, ta, typie, typie, nie wiem, chuj, Jezu. No, no nie wiem. Nie kupiłoby mnie to. Więc ja bym to dał... No Delmik, no. To trochę nerdem zajechało. To jest font niemytego nerda. Dobrze. E, to jest koniec, bo już piętnaście minut jest, ja to jeszcze zetnę. Więc tak, to jest moja tier lista. Chuja widać. Bardzo gówno widać. Już lepiej moje palce widać, no przecież to skandal. Dobrze, więc tak wygląda moja lista. Link do strony będzie w opisie. Nara.